Cześć, tu Monika, ciągle w Nikaragui. Jesteśmy w drodze w tej chwili do rzeki Rio San Juan. Mamy przystanek na noc w Granadzie, w związku z tym, że to jest kawałek drogi, nie mogliśmy zrobić tego w jeden dzień z wyspy Ometepe do rzeki Rio San Juan i w tej chwili jesteśmy w restauracji. Chciałam tu pokazać restaurację. Restauracja się nazywa Pita Pita. Naprawdę ma dobry wybór jedzenia i z mięsem, i bez mięsa. A tak wygląda restauracja. I można też tu pizzę, tam widać piec po pizzy, pizzę zamówić. Też jest bardzo dobra. I muzyka jest super spokojna, nie zabijająca jak resztę muzyk w restauracjach w Granadzie. Wszędzie jest super głośno, a to jest przyjemnie i kulturalnie. Tam z tyłu mogę szybko powiedzieć, że są też pomieszczenia, jeżeli ktoś preferuje pomieszczenia z klimatyzacją. Z restauracji do hotelu. I to o tym miałam wspomnieć wcześniej, ale zapomniałam. No i wchodzimy do hotelu, a w hotelach to jest normalne zjawisko, że motory są parkowane w środku w hotelu. I to już sobie taki jeden stoi. I pewnie do rana to będzie wszędzie naokoło. To jest tak naprawdę tani hostel, ale jakby nie było, to pewno będą wszędzie przed recepcją stały będą motorzy.
W telewizji jest pani prezydentowa.
A w telewizji jest pani, proszę, wiceprezydent.
Pani prezydent. Wiceprezydent, żona prezydenta.
Ale jest wiceprezydentem.
Ale wygląda jak...
I jesteśmy. Mamy autobus do San Carlos. No i jesteśmy w autobusie. Teraz tak krótko przedstawię tą trasę, którą mamy zamiar pokonać. Jesteśmy w drodze teraz od wczoraj w sumie. Wyjechaliśmy z wyspy Ometepe na jeziorze Nikaragua. Przyjechaliśmy łódką do Rivas, miejscowości Rivas. Z Rivas musieliśmy wziąć autobus do Granady. Wczoraj nocowaliśmy, dzisiaj znaczy w nocy nocowaliśmy w Granadzie.
No.
I dzisiaj z Granady, tak jak przed chwilą pokazałam autobus, jedziemy do San Carlos. San Carlos leży po drugiej stronie jeziora Nikaragua i tam ma ujście albo wyjście, <laughs> ujście rzeka, po hiszpańsku się nazywa Rio San Juan, czyli rzeka San Juan.
Ujście.
I mamy nadzieję, że jak najszybciej dotrzemy do San Carlos, chociaż informacje są rozbieżne. Jedni mówią, że będziemy jechać 3 godziny autobusem, inni, że 6 godzin, więc tak nie za bardzo wiemy. Jakby nam się udało dzisiaj dojechać w miarę wcześnie do San Carlos, to mielibyśmy szansę złapać jeszcze łódkę. Następny etap podróży jest taki, że musimy wziąć łódkę czy pangę z San Carlos do El Castillo. El Castillo to jest miejscowość położona koło w połowie drogi rzeki San Juan. I jest to miejscowość, do której można dotrzeć tylko łodzią. Nie ma dostępu z lądu. A co tam można zauważyć, czy znaleźć, czy obejrzeć, to będę opowiadać w następnym moim filmiku. Do zobaczenia na razie. Muszę dodać, że autobus, którym jedziemy, to jest pierwszy chyba autobus, który jest nawet w porządnym standardzie. Z wierzchu wygląda jak po remoncie i w środku wygląda całkiem przyzwoicie. I o dziwo, mamy 10 minut niecałe do odjazdu, a jest prawie pusty. Mało ludzi, więc rzadko nam się to zdarza w podróży. I przypomniało mi się też, co jest ważną informacją. My będziemy dostawać się do San Carlos i do rzeki San Juan autobusami. I jechaliśmy przez Rivas, tak jak wcześniej powiedziałam. Mieliśmy tam sprawy do załatwienia, musieliśmy pojechać do urzędu emigracyjnego. Natomiast jest możliwość dojechania, raczej dopłynięcia do San Carlos bezpośrednio łódką z Ometepe, z wyspy Ometepe. Jest to z miejscowości Altagracia. Nie pamiętam dokładnie, jak długo płynie łódź, natomiast jest to łódź, która płynie w nocy i przypływa się rano. Tą samą łodzią można dopłynąć do San Carlos z Granady, bo ona startuje w Granadzie, ma przystanek w Altagracji na wyspie Ometepe, tam stoi godzinę i następnie płynie do San Carlos. Cała podróż z Granady do San Carlos w nocy zajmuje około 12 godzin, natomiast nie wiem, jak długo płynie do Ometepe. Także taka ciekawostka. Jeżeli chodzi o koszt, to łódź kosztuje dokładnie tyle samo co autobus. Autobus ma nas kosztować około 220 Cordoba. To będzie około 7 dolarów.
Dotarliśmy do San Carlos, było już ciemno. Wracamy z kolacji. Niestety na pangę się nie załapaliśmy. Tutaj tak wygląda ulica San Carlos nocą.
Restauracja La Chapa. Jakby ktoś chciał.
Restauracja. Poszliśmy niestety na nikaraguańskie jedzenie. To jedyne, co mogliśmy zrobić, to jest gotowany ryż, trochę gotowanych warzyw. No ale jest okej, nie ma co narzekać.
I mąż się złożył na twoją kolację.
Mąż mi platanosy z głębokiego tłuszczu dał 4.
8 ich było.
Tak czy siak.
8.
Mamy hotel za około $15 na noc. Samiutkiego rana wstajemy. Będziemy płynąć do San Carlos. No i jesteśmy na pandze. Nawet mamy pandzę z dachem. <laughs> Nic mi nie wpadnie. I udajemy się z miejscowości San Carlos do El Castillo. Bilet na pangę kosztował nas około $4 od osoby. Będziemy płynąć nie wiem ile. Godzinę, półtorej. To jest ta szybka panga, więc może i krócej. I tak gwoli przypomnienia, znajdujemy się na rzece, która łączy jezioro Nikaragua z Morzem Karaibskim. I miejscowość El Castillo leży gdzieś plus minus 1/3 drogi od jeziora a morza. Odpływamy z San Carlos. Taki mały porcik. Mamy tutaj nasza panga tak wygląda.
Mówiłem, że będzie kurwa stop.
To już jesteśmy. Czyżbyśmy już byli? Tak to wygląda. Es Castillo? No. O nie, to jeszcze nie jest. Mamy stop. Przystanek znaczy się mamy.
Twoje okulary gdzieś tam są.
Mieliśmy przystanek Santa Fe.
I chyba dopływamy. A może i nie. Na razie jesteśmy godzinę 15 w drodze. Zaraz zobaczymy, czy to następny przystanek, czy to już nasze miejsce docelowe. Stoją panowie, jak zawsze, z karabinami.
Sí, lo normal que ya tiene que comer son.
Nie, to jednak nie nasz punkt docelowy. To był przystanek numer 2. Płyniemy dalej. Te pangi mnie zmyliły, o właśnie taką pangą. Tak z zewnątrz wygląda panga, którą płyniemy. Myślałam, że to już tak stoją dwie, to taki główny port docelowy, ale jednak nie, płyniemy dalej.
Mamy podwójne spodnie, podkoszulkę i
Tak sobie ludzie mieszkają daleko od wszystkich. Trochę im zazdroszczę. O, chyba mamy jeszcze jeden przystanek. Po tej stronie rzeki raczej dróg nie ma, drogą nie można dojechać, bo bardzo blisko zaraz jest granica z Kostaryką. W pewnym momencie ta granica przenosi się, jakbyśmy dalej jechali, płynęli tą łódką aż do Morza Karaibskiego, to granica przebiega rzeką między Nikaraguą a Kostaryką. Tu na razie nie, ale już jest bardzo blisko, niedaleko jest ta granica. Przystanek. Ten taki trochę w dzikim miejscu, ale widocznie ktoś tam wysiada.
Tak. Kilka osób nawet.
On sobie wysiedli. A my płyniemy dalej. A my płyniemy tam. Dalej. I jeszcze jeden przystanek. To dopiero jest ekskluzywna rezydencja. Jedna stoi i statek przypływa pod rezydencję. No, normalnie Ameryka. O, idzie młody sprawy załatwić. I wypływamy. No, ktoś tam wysiadł.
Podyktować i skończyć to.
Nie chicken bus, ale kurczaki z nami jechały. To już czyżby nasze miejsce docelowe? No tu już dopływamy do czegoś na bogato. Nie, to nie jest nasze miejsce docelowe. To jest następny przystanek Boca de Sabalos. Ale tu już widać jest większy ruch. Jest większa wiocha. I po drugiej stronie też już toczy się życie. Ale rzeka tu, jak już bliżej ludzie, to i rzeka brudna.
Znowu śmieci
Wojaki wszędzie dzielnie pilnują nas.
Filmuj.
I większość ludzi tu wysiadła. Zostało niewiele. Zobaczymy, czy ktoś wsiądzie. I to chyba będzie dużo właśnie. Wszyscy chyba, co tam stoją, to się będą do nas pakować. No, no. Zajęło nam 2 godziny 15 minut szybszą łódką dotarcie i jesteśmy. Oto El Castillo. Miejscowość czy wioska, która ma tak naprawdę jedną ulicę. Najsłynniejsza jest z tego portu, który tam widać, zbudowanego przez Hiszpanów. No i oczywiście sławna jest z tego, że można tylko łódką tu dopłynąć. Na kołach nie można dojechać, nie ma ulic, po których jeżdżą samochody. Czytałam gdzieś w internecie taką nowinkę, że prawdopodobnie większość ludzi nie umie prowadzić samochodu z tej miejscowości, natomiast większość umie prowadzić pangę. El Castillo. Jesteśmy w El Castillo. Dzisiaj wybieramy się na wycieczkę do rezerwatu Indio Maiz. A teraz idziemy ścieżką. Chciałam pokazać, jak wygląda ta wieś, miasto, <laughs> mieścina. Jedna ścieżka, nie jeżdżą tu autobusy, nie jeżdżą tu, nic nie jeździ. Konia widziałam z wozem dzisiaj. Na rowery ludzie mają. I jedna ścieżka, parę takich bocznych ścieżek. I to wszystko. I tak wygląda boisko. I tak wygląda cała mieścina. Co jest ciekawostką, spotkaliśmy wczoraj pana, który prowadzi kawiarnię z Kalifornii i mówi, że generalnie w Nikaragui można kupić bez problemu. Ludzie bez paszportów nikaraguańskich mogą kupić ziemię, kościół.
To fajnie nawet.
Pokażę. Mogą kupić ziemię w Nikaragui. Wygląda kościół. Ale tutaj, w związku, że są tak blisko z rzeki i tak blisko granicy z Kostaryką, więc mówi, że jest takie prawo. O, tu mamy rzekę. Cały czas idziemy wzdłuż rzeki San Juan. Sklepiki. W związku, że tak blisko jest Kostaryki, wracając do tematu, że podobnież prawo mówi, że ludzie z zagranicy nie mogą kupić ziemi w odległości 10 kilometrów od granicy. I tu w tym miejscu nad rzeką. Jak zaczęliśmy pytać, jaki jest koszt, żeby tu kupić dom albo ziemię, okazało się, że jest bardzo tanio. Nawet wynająć jest bardzo tanio. Więc może to z tego wynika właśnie, że zachodni kapitał nie może być zainwestowany. Nie wiadomo. Ale tak to nam tu wygląda. Pan, który prowadzi tą kawiarnię, wynajmuje... Momencik.
Thank you.
Chcieliśmy przepuścić pana na rowerze. Wynajmuje... O, momentami rzeka jest rwąca. Wynajmuje tak jakby można powiedzieć górę domu, gdzie prowadzi tą swoją kawiarnię i ma mały pokoik, gdzie śpi. I kosztuje go to $100 miesięcznie. Są to naprawdę śmieszne pieniądze. A atmosfera, która panuje w tej mieścinie, jesteśmy tu od wczoraj, naprawdę mnie zachwyciła. Tak jak może oglądaliście film z Little Corn Island, jak mówiłam, że trzeba tam pobyć, pomieszkać, poczuć ten klimat, to naprawdę tu jest podobnie. Tu jest podobnie. Trzy miejsca na tą chwilę zachwyciły mnie w Nikaragui. Tak, jeżeli chodzi o poczucie tej energii, tak to mogę nazwać. To są tutaj, czyli El Castillo. O, tu pani gotuje guacamole. No, nie, to nie jest guacamole. Jejku, zaraz sobie przypomnę, jak się nazywa ta potrawa. <laughs> Trzy miejsca mnie zachwyciły w Nikaragui. Tutaj, czyli El Castillo nad rzeką, Ometepe, czyli to największa wyspa na jeziorze Nikaragua i Little Corn Island. Trzy miejsca, w których naprawdę mogłabym spakować walizki i zamieszkać. No i tu skończę. Odezwę się z naszego turu do rezerwatu Indio.